Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj kolejny odcinek z nowym gravelem. I o ile wcześniej prezentowaliśmy Wam model Brigante, czyli naszego Raccoona, który jest taką typowo racingową specyfikacją, o tyle dzisiaj pokazujemy Wam model, który będzie bardziej skierowany do większej grupy odbiorców, bo o ile Brigante jest takim typowym racingowcem, rowerem, który jest piekielnie sztywny, rowerem, który jest mega responsywny, rowerem, który diametralnie szybko przyspiesza i od razu reaguje na tupnięcie w korby, o tyle model, który Wam tutaj pokazuję, czyli Raccoon HYPR, którego widzicie tutaj przed wyświetlaczami, jest rowerem, który będzie nieco wygodniejszy, będzie skierowany właśnie dla osób, które poszukują roweru długodystansowego, roweru, który będzie wygodny i będzie rowerem bardziej wszechstronnym. Także dzisiaj skupimy się na najnowszym modelu, czyli jakim jest właśnie Raccoon HYPR. Tworząc Brigante, długo szukałem ramy. Szukałem ramy, która będzie właśnie sztywna, będzie responsywna, będzie szybka, będzie bardziej racingowa, będzie lekka też, bo rama akurat w Brigante waży około 1000 gram, widelec około 420. Czyli szukałem maksymalnie szybkiego roweru, który będzie dostępny na rynku i przede wszystkim nie będzie zalany na naszym europejskim rynku wielką ilością innych marek. <clears throat> Udało mi się to osiągnąć, ściągnąłem właśnie ramę, która jest wykorzystywana w naszym modelu Brigante, ale stwierdziłem, że jakby to nie jest grupa docelowa, która będzie większą rzeszą odbiorców, czyli będzie grupą odbiorców, która jest mocno ograniczona, grupą, która musi po prostu szukać roweru, który będzie sztywny, który będzie lekki i który będzie typowo racingowy, bo też jest taka geometria tego roweru. Z tym, że po prostu tych ludzi jest mniej, albo ci ludzie po prostu gdzieś z biegiem czasu przybywają. I o ile Brigante jest rowerem, który spokojnie może zastąpić szosę, może dać Wam naprawdę dobre wrażenia z jazdy, przede wszystkim po asfalcie, gdy założymy tam typowo szosowe koła, bo ma dużo krótszy tylny trójkąt, ma również dość pionowy kąt widelca i ma suport na około mniej więcej 70 mm, czyli BB drop nie za wysoko, nie za nisko i w efekcie jak założymy mu opony szosowe, to tą korbą nie przygrzmocimy gdzieś w asfalt na jakimś ciaśniejszym zakręcie. Chociaż tak to jest trudne do zrobienia, aczkolwiek myślę, że te 70 mm, 71 dokładnie w przypadku Brigante jest naprawdę fajną wartością. I tak jak mówiłem, to był rower, który miał być głównie ścigantem, miał być rowerem, który będzie przeznaczony dla mocno racingowej grupy odbiorców, więc poszukałem roweru, który będzie bardziej wszechstronny, będzie bardziej skierowany w taką grupę taką bikepackową, grupę ludzi jeżdżących rekreacyjnie, poszukujących przygody na gravelu, niekoniecznie ścigania. I znalazłem tę oto ramę w Azji. I od razu uprzedzam pytanie, jest to rama z naprawdę mega dobrej manufaktury, przede wszystkim dlatego, że jest zrobiona na poliuretanie, czyli na formie poliuretanowej, czyli formie, która przyjmuje jakby kształt już takiej fizycznej ramy, która wychodzi z produkcji. Czyli dostajecie coś, na co będzie po prostu, będzie na kształt przypominać ramę, tylko będzie z poliuretanu, będzie Z plastiku po prostu. Na to są naklejane dopiero płaty karbonu, dopiero później ta forma jest wsadzana w kolejną formę, która już nadaje jakby kształt ramie i w momencie, gdy rama jest produkowana, to ta forma jest rozgrzewana i jest po prostu rozszerzana. W efekcie, jak zajrzymy tutaj później do schowka, to zobaczycie, że w samej ramie nie ma praktycznie w ogóle żadnego zadziora z żywicy i tak dalej. Czyli te straty jakby, które mogą pozostawać wagowo w tej ramie w postaci właśnie tych zadziorów takich z żywicy, czy jakichś niedolepek, niedoróbek, w tej ramie praktycznie nie ma. Jest to droższa jakby forma produkcji ramy. W efekcie też chciałem, żeby pochodziła z tej, a nie innej manufaktury, żeby po prostu ta jakość była z takiego mega, mega topu i w tym przypadku naprawdę jest. Sam HYPR to rama, która ma dość długi tylny trójkąt, bo ma 435 na tylnym trójkącie, ale ma dość płasko położoną podsiodłówkę. W efekcie ta opona ginie i tej szpary tutaj takiej dużej nie ma między oponą a podsiodłówką. Do tego mamy dość nisko osadzony suport, bo tu jest 78 mm. W efekcie taka opona 45 bardzo się lubi z tym rowerem. Sam rower spokojnie przyjmuje 50, nawet troszkę ponad 50, więc jeszcze nie próbowałem, ale 2.1 myślę, że jest szansa i z przodu, i z tyłu wrzucić, aczkolwiek nie chcę tego na razie próbować. Dodatkowo kąt główki jest dość pionowy. W efekcie nie ma takiego po prostu niefajnego balansu z przodu, który ma na przykład Carbonda CFR 707. Tam jest kąt główki oscylujący w granicach 70 stopni. Jest duży też fork offset, czyli bardzo duże wyprzedzenie widelca. W efekcie jak tym rowerem po prostu skręcamy, to czujemy się, jakbyśmy skręcali czołgiem. I mimo tego, że mają te same jakby wartości, jeżeli chodzi o chainstay, bo mają tej samej długości tylny trójkąt, to ten rower po prostu przez to, że ma pionową bardziej główkę, prowadzi się naprawdę zwinnie. I tylko ten tylny trójkąt, który jest 435 mm, tylko tak naprawdę stabilizuje ten rower. I jak myśmy po pierwszych testach byli tej ramy, żeby zobaczyć, czy to w ogóle jest cokolwiek warte, to naprawdę byliśmy pod wrażeniem tego, jak ten rower przede wszystkim przyspiesza przy takiej, powiedzmy, że w miarę długim trójkącie i przede wszystkim jak bardzo reaguje dobrze w zakrętach. I sam rower jest mega stabilny na zjeździe. Jest rowerem, który przede wszystkim dobrze podjeżdża, bo ta główka, która jest po prostu na przykład w CFR C707, czy na przykład w innych rowerach gravelowych, takich skierowanych na bikepacking, czy na jakieś takie wygodniejsze używanie, no dyskwalifikuje ten rower, jeżeli chodzi o responsywność, o przede wszystkim to, jak szybko, zwinnie on będzie podjeżdżał. Ten rower tej straty właśnie nie ma i na tym nam najbardziej zależało, żeby ten rower był bardzo stabilny na zjeździe, ale też żeby dobrze podjeżdżał, żeby nie był takim mułem podczas zjazdów w szybszym, jakimś po prostu trudniejszym terenie. Więc pod tym względem ta rama jest no, przepetardą. Mamy dość niską główkę, ale ta główka też nie jest tutaj z przypadku, bo widelec mamy 400 mm, ale spokojnie, gdy ramę założymy z widelcem na przykład amortyzowanym, to ta główka nam się troszeczkę podniesie. I w efekcie dostaniemy rower, który będzie troszeczkę wygodniejszy, a też nam na tym zależy, żeby w tej wersji takiej typowo gravelowej ze sztywnym widelcem ten rower był bardzo wygodny, ale był w miarę nieupośledzony, jeżeli chodzi o takie zapędy bardziej racingowe. W momencie, gdy założymy mu amortyzator, to chcemy, żeby to ciało nam się cofnęło do tyłu, żebyśmy byli bardziej wyprostowani i żeby uzyskać tutaj troszeczkę więcej stabilności na przedzie, ten widelec, który będzie wyższy, troszeczkę nam wyprostuje przede wszystkim ciało i przyniesie masę ciała w większej ilości na tylne koło. Same rowery są przystosowane pod mostki wszelakiej maści. My tu mamy akurat mostek FSA SMR, z którym będą te rowery sprzedawane. Te rowery głównie będą właśnie sprzedawane właśnie na mostku SMR z dowolną kierownicą karbonową, aluminiową, Zipa, nie Zipa, FSA i tak dalej. Jakie tylko będziemy chcieli, tak jak na przykład najnowszy model Pro Discover, czyli ten model w wersji Ergo z takim jakby dodatkowym rise'em. Nie chciałem tego roweru z tego dyskwalifikować, więc będziemy mieli do wyboru kokpit karbonowy, który możecie sobie w konfiguratorze wybrać, albo możecie zadecydować i zrobić sobie taki dzielony jakby mostek z kierownicą, który możemy sobie tutaj zaadaptować, w tym przypadku właśnie z mostkiem FSA SMR. Dlaczego tak zrobiliśmy? Ze względu na to, że to ma być rower bikepackowy, który będzie w wielu przypadkach używany w samolocie. I po prostu rozłożyć taką kierownicę jest dużo łatwiej niż kokpit karbonowy, więc zdecydowaliśmy, że po prostu bazowo w konfiguratorze będziecie mieli do wyboru właśnie mostek FSA SMR z dzieloną kierownicą, którą będziecie sobie mogli dowolnie wybrać. W przypadku akurat tego roweru bardzo zależało mi na jednej rzeczy. I to tak bardzo zależało mi na jednej rzeczy, żeby po prostu był tutaj schowek. Ja sobie tylko pójdę po bidon, bo sobie go nie wziąłem. Pokażę Wam jedną rzecz. Mam bidon naszej marki Avantage, bidon z bardzo dobrego plastiku swoją drogą, bo czy tam tworzywa sztucznego, które po prostu nie śmierdzi. I to jest bardzo duży plus tego, że nawet jak się gdzieś nagrzeje, pozostawicie rower w słońcu, to po prostu ten bidon nie śmierdzi, te syfy się nie przenoszą tak w dużym stopniu na waszą wodę, czy na to, co tam pijecie. Zobaczcie. To, na czym mi zależało, gdy zakładam sobie bidon, to to, żeby ten schowek był dobrze zaprojektowany. I w tym przypadku nie dość, że rama jest tu szeroka i faktycznie tego miejsca na upchanie tych wszystkich rzeczy jest dość sporo, to możemy sobie po prostu tutaj mega wygodnie to otworzyć. I to, co najważniejsze, my mamy schowek z zamkiem magnetycznym Fidlocka. Jest to na tę chwilę chyba jedyny tego typu schowek na rynku, który ma Fidlocka. Po prostu ma Fidlocka. Nie jest to żaden wichajster tutaj na boku, który nam otwiera, bo gdy mamy tutaj ustawiony gdzieś koszyk na bidon, to nie jesteśmy w stanie tu nic zrobić. I mamy tutaj z reguły taką dźwignię, którą stosują inni producenci. W tym przypadku mamy to tak fajnie zrobione, że wstawiamy sobie tu dwa palce i wyciągamy klapkę.
Tutaj mamy dwa zatrzaski, to jest feedlock, żeby nie było, później Witek Wam to na przebitkach pokaże. Mamy feedlocka, który po prostu sobie bardzo fajnie pracuje i w momencie, gdy mamy bidon tutaj, wystarczy tylko wsadzić tutaj do środka dwa palce i wypiąć po prostu tą całą zaślepkę. Możemy sobie to po prostu łatwo później założyć, nie trzeba się z tym siłować nic, po prostu tylko wystarczy go wcisnąć. Samo mocowanie tej klapy jest tak sztywne, że tutaj nie ma nic prawa trzeszczeć i luzować się, więc pod tym względem no przepetarda. Więc zależało mi na tym, żeby po prostu był ten schowek maksymalnie szeroki, żebyśmy tu mogli upchnąć jak najwięcej rzeczy. No i też zależało mi na tym, żeby po prostu było łatwe mocowanie, bo niekiedy jak widzę, jak ludzie się po prostu z tymi zaślepkami siłują, jak się z nimi męczą, jak po prostu <laughs> walczą, żeby to po prostu ładnie pozapinać. Tutaj nie trzeba nic, wystarczy go tylko delikatnie docisnąć, sam magnes go po prostu złapie i w efekcie będzie nam trzymał to dość sprytnie i wygodnie. Samo to mocowanie będzie można dokupić, bo jak gdyś się wyrobi na przykład, bo też się tak może zdarzyć, jest to wymienne, więc można to po prostu z ramy wykręcić i założyć całkowicie nowe. Tak samo jeżeli chodzi o to zapięcie, no to też raczej nie jest jakieś tam problematyczne, żeby to wymienić. W środku dostajemy sakiewkę. Sakiewkę, którą Wam akurat nie będę pokazywał, bo to jest sakiewka, która przechodzi zmiany dość mocne. I sakiewkę będziemy chcieli nawiązać współpracę z jakąś polską firmą, która nam uszyje nasze sakiewki, więc tu nie ma nic nadzwyczajnego, ale możecie sobie zobaczyć w środku, jak wygląda rama, jak jest wykończona, to też Wam Witek później pokaże na przebitkach. Jedyna rzecz, na którą ubolewam, które mają inne marki, to to, że kabel jest puszczony tak luzem, tak jak na przykład w Bianchi Arcadexie. No czasem tak niestety jest, nie jest to problematyczne, bo on tutaj nie przeszkadza, ale na przykład fajnie jakby się tu pojawił taki tunel i będę robił wszystko, żeby te tunele na te kable gdzieś tu się pojawiły z biegiem czasu. Pod tym względem mega duży wyróżnik. Jest to prawdopodobnie jedyny schowek na rynku z feedlockiem. Bardzo dobrej jakościowo marki, która robi przeróżne zapięcia do wszelakiej maści produktów, między innymi bidonów, sakw i tak dalej. Pod tym względem top. Z ważnych jeszcze rzeczy, no to mamy wkręcany suport T47, czyli standard w tej chwili chyba najlepszy na rynku, czyli wkręcany szeroki standard supportu, który ma duże łożysko. Tak samo mamy HGDH, tu możecie zobaczyć wersję na Forsie z GX-em, z kasetą X0, czyli mamy takie optymalne jakby zestawienie w taki stricte bikepacking i docelowo mamy założony ten rower na oponach Vredesteina Aventura Seta, czyli taka dość szybka opona na asfalt, bardzo dobra opona, jeżeli chodzi o trzymanie boczne, bo tego klocka też jest tutaj sporo, więc zakręt można śmiało wchodzić na większej prędkości niż to zwykle robicie i ta opona powinna utrzymać. I przy okazji premiery tego roweru i ogólnie pokazania tego roweru pokazujemy Wam też najnowsze koła Dandy Horse'a. I dzięki uprzejmości chłopaków z Dandy dostaliśmy najnowszy model kół.
Hyperion 45GR, czyli ten model, który tutaj widzicie, to najnowsze koła, jakie nam Dandy Horse serwuje. To są koła, które już są znane od dłuższego czasu, jeśli chodzi o profil obręczy. Chłopaki mają tu bardzo fajnie wzmocniony rant. W efekcie to ten rancik jest dość pogrubiony, nawet od jakiegoś uderzenia czy coś, powinien spokojnie wytrzymać i nie powinien się przede wszystkim rozlecieć. I co najważniejsze, bo pojawi się zaraz pytanie, to są koła haczykowe, więc nie musicie się martwić, że coś wam się stanie, bo wiem, że wiele osób się o to martwi. Nawet jakby to były huklezy, to i tak się nie powinno nic stać, ale macie koła haczykowe bardzo lekkie, bo sama obręcz waży około 420 gram. To jest naprawdę mało jak na obręcz haczykową tej szerokości, bo mówimy o szerokości wewnętrznej 27 mm, więc bardzo dużo. I dodatkowo chyba zewnętrzna jest 32 albo 34, nie chcę wam tutaj ściemniać. A całe koła są postawione na piastach Dandy Horse'a, na bardzo fajnie rozkminionym systemie zapadek. Dodatkowo są szprychy Sapim Race cieniowane, więc też kawał dobrej szprychy. I cały ten zestaw kół na bębenku XDR-a powinien ważyć nieco ponad 1500 gram. Więc naprawdę fajnie jak na obręcz, która ma stożek 45 mm, dość dużą szerokość wewnętrzną i do tego jeszcze haczyki, to mamy naprawdę kawał lekkich kół. Więc cały rower po prostu na tym seciku, który tu widzimy, czyli z kierą Zipa, z mostkiem FSA SMR, z też nie jakimś lekkim siodłem, bo siodłem Selle Italii zwykłym, najprostszym SLR-a, do tego na tych oponach z kasetą X0, z łańcuchem GX, do tego z przerzutką GX-a, do tego z całym osprzętem, czyli z klamkami i korbą Force'a, waży tak jak widzicie 8,4 kg w rozmiarze M. Osobiście się o to bałem, bo ta rama jest troszeczkę cięższa niż Brigante. Jest ramą, która wygląda bardziej toporniej, tak po prostu solidniej, nie jest taka wydmuchana, jest po prostu ramą, która ma służyć do ciężkiej orki. Bałem się, że będzie ciężki ten rower. Wyszło naprawdę przyzwoicie, 8,4 kg. Jedyna rzecz, której jeszcze nie zrobiłem, to nie zalałem kół, więc tutaj pewnie dojdzie 150 gram jeszcze na samo mleko. I co jest najśmieszniejsze, te koła są od kilku dni zamleczone na tych, znaczy inaczej, założone na tych oponach i one trzymają ciśnienie, więc tutaj pod tym względem, no kurde, no nic nie spuszcza tego ciśnienia, więc rant, który chłopaki tutaj zastosowali w tych obręczach, jest naprawdę petardziochą i nie ma się do czego przyczepić. Jak dla mnie jakość kół, no fenomenalna. Myślę, że w Polsce jedne z fajniejszych kół godnych jakby uwagi, więc pod względem jakościowym Dandy Horse, nowy Hyperion 45 GR, sztosik. Naprawdę fajne koło. Moi drodzy, rower już jest dostępny w konfiguratorze, jeszcze tam wejdą na pewno jakieś małe poprawki.
Pod względem konfigurowania w tej chwili jesteśmy po premierze, po pierwszym pokazaniu tego roweru, więc teraz też chcemy Wam film pokazać, gdzie możemy go troszeczkę bardziej omówić, żeby powiedzieć Wam nieco więcej na jego temat. Rower, który jest, tak jak mówię, przygotowany do szerszej liczby odbiorców. Rower, który ma być bikepackersem, adventure bike'iem, czyli bike'iem, który po prostu ma jeździć wszędzie i nie bać się niczego. Więc myślę, że ściągając tą ramę do Polski, robiąc na nim model HYPR, tutaj macie taki śmiesznie, znaczy taki, tutaj macie ogólnie napis HYPR, nie mówimy HYPR, tylko mówimy HYPR. Też tutaj mamy takiego bolcika małego, który nam sugeruje, że jest to rower, który ma być czymś wow, czymś, co po prostu ma budzić emocje i ma być rowerem, który Was poprowadzi dosłownie wszędzie. Co z ważnych rzeczy jest, mamy jeszcze mocowanie na bagażnik, bo pewnie część z Was już to zauważyła, więc jak komuś będzie brakowało ekwipunku, rama jest przystosowana pod bagażnik, myślę, że z bagażem maksymalnie do 15 kg, więc spokojnie można coś takiego sobie tutaj zapiąć i wozić. Nie musicie się bawić jakiegoś tailfina, po prostu macie mocowania bezpośrednio do bagażnika tylnego. Z ważnych rzeczy, ten model będziemy jeszcze wypuszczać w konfiguratorze z możliwością założenia RockShoxa Rudy, czyli widelca amortyzowanego i z możliwością dobrania dropera, bo mówimy tu o sztycy karbonowej 27,2, która naprawdę dobrze pracuje, jeśli chodzi o wygięcie do tyłu i dobrze amortyzuje i to czuć na przykład podczas jazdy. I będziemy tu mieli jeszcze możliwość wybrania dropera od AXS-a, czyli lekkiego droperka, który będzie nam się będzie sterowany razem z klamkami AXS w przypadku napędów jednorzędowych. Moi drodzy, rower po testach wyszedł naprawdę fajnie. My ogólnie jesteśmy zachwyceni, uważamy, że ten rower naprawdę ma potencjał do tego, aby się pojawił szerzej na tym naszym polskim rynku. Tak jak mówię, rower bardzo wygodny, bardzo stabilny na zjeździe, niezamulony na podjeździe, a to podkreślam, bo wielu osób nawet nie wie, że tak naprawdę ma zamulony rower, bo nie przejechała się innym rowerem. To, co dla mnie było najważniejsze, o czym mówiłem wcześniej, rower się naprawdę zwinnie prowadzi, czyli ten widelec go nie zamula, jest odpowiedni fork offset, czyli wyprzedzenie widelca względem osi główki ramy, jest odpowiednio ustawiona główka ramy, jest stabilizowany, jest dłuższy trójkąt, który stabilizuje dodatkowo ten rower, jest schowek w ramie, jest możliwość integracji jakby kabli w kokpit karbonowy, w kokpit dzielony, jest sztyca 27,2 pod dropper, jest możliwość montażu widelca amortyzowanego, jest tu kompletnie wszystko. UDH T47, czyli te najważniejsze rzeczy. Jak macie jakieś pytania, śmiało na hello małpa Raccoon Cycles piszcie do mnie, chętnie Wam udzielę wszelkich odpowiedzi i Wam powiem co i jak, jeżeli chodzi o dobór przede wszystkim rozmiarowy. Model 54 to model, który jest przeznaczony dla dość szerokiej jakby grupy odbiorców, bo od 1,70 m Nawet 5 do 1,82 m spokojnie może jeździć. Co do większej ilości ram, jeżeli chodzi o dopasowanie pod względem wzrostu i długości nogi, musicie niestety jeszcze troszeczkę poczekać, bo czekamy na pierwsze dostawy tych ram teraz, które do nas będą przyjeżdżać, będzie tam większa rozmiarówka i to, co najważniejsze, co wyróżnia Raccoon Cycles na tle innych marek, my mamy cały czas dostępne ramy, więc nasze rowery, czy Brigante, czy HYPR, dostajecie tak naprawdę do 4 tygodni zmontowane. To jest bardzo duża różnica, bo dostajecie rower, który możecie oczywiście pomalować jak chcecie. W naszym akurat konfiguratorze będzie chyba 7 kolorów w tej chwili, ale też będziemy pracować nad tym, żeby ich dołożyć więcej, ale będziecie mieli też możliwość pomalowania go inaczej, jeżeli tylko chcecie. Więc śmiało do nas piszcie, pod tym względem jesteśmy elastyczni i na pewno pomożemy. To tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się rower podoba. Jeżeli macie jakieś pytania, też śmiało w komentarzu piszcie, jak nie, to na maila hello@raccooncycles, jak nie, to na info@velopoint tutaj do naszego sklepu. Na pewno pomożemy. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.